Witam, Mikołaj z tej strony, Mechanika Pojazdowa Handel się kłania. E, dzisiaj oglądamy Renault Megane trzeciej generacji. Jesteśmy w miejscowości Wurzen, bodajże e, koło Lipska. E, Renault Megane z dwa tysiące dziewiątego roku i tak jak ciężko znaleźć e, właśnie taki e, ten model Renówki z silnikiem e, jeden sześć wolnossąca benzyna o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych, e, to tutaj jeszcze mamy do czynienia w wersji Grand Tour, czyli kombi. E, I tak jak ciężko jest właśnie znaleźć samochód e, z tym silnikiem, tak jeszcze ciężej jest znaleźć go e, z jakimkolwiek rozsądnym wyposażeniem. Tutaj mamy bardzo fajne połączenie właśnie, z taką propozycją do Państwa wychodzimy. E, Mamy tutaj Megane trzeciej generacji, jeden sześć pod maską, sto dziesięć koni mechanicznych. No jak Państwo widzą, e, samochód w stu procentach, e, sprawny, gotowy tak naprawdę do jazdy od zaraz. E, oczywiście posiada jeszcze ważny T I V, czyli to badanie niemieckie techniczne. E, I ma naprawdę fajne wyposażenie. Mamy tutaj halogeny, mamy światła biksenonowe skrętne, elektrycznie składane lusterka, czujniki parkowania z tyłu, podgrzewane, e, fotele, przyciemnione tylne szyby, bezkluczykowy dostęp oraz odpalanie, dwustrefową automatyczną klimatyzację. E, w środku samochód, wiadomo, potrzebuje jakiejś pielęgnacji, wyczyszczenia, ogarnięcia go z zewnątrz, jak to zazwyczaj przy samochodach sprowadzanych. E, wielofunkcyjna kierownica skórzana, oczywiście cztery szyby elektryczne, elektrycznie składane lusterka, co Państwo widzą, że to również działa. Oczywiście sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. E, przebieg tego egzemplarza to bodajże sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Zaraz sobie to zweryfikujemy. E, gdzie to będzie? sto trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja. Co ktoś robił z tym radiem? Nie wiem, proszę mnie nie pytać. <laughs> Sam chciałbym znać odpowiedź, chyba komuś się po prostu nudziło podczas jazdy. No radio jest od razu do wymiany, po prostu te przyciski powinny być czarne, ładne, a takowe nie są. Sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, podłokietnik, tempomat oraz ogranicznik, skórzana wielofunkcyjna kierownica. I tak się ten egzemplarz prezentuje pod maską. jeden sześć wolnossąca o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. E, silnik wygląda naprawdę bardzo dobrze, pracuje również, e, w porządku. No i to wyposażenie, moi drodzy. Bardzo ciężko znaleźć, tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, e, Megane z tym silnikiem, tym bardziej z jakimś fajnym wyposażeniem. E, I taką propozycję mamy dla Państwa. Jeśli uda się zakupić ten samochód, e, to oczywiście znajdą go Państwo w naszej ofercie. E, samochód poza prawym tylnym błotnikiem jest w pierwszym oryginalnym lakierze. E, no niestety mamy mróz, dlatego, e, jest to dosyć ciężko zmierzyć, ale już Państwu pokazuję.
Poza tylnym prawym błotnikiem mamy wszędzie pierwszy oryginalny lakier. Tak więc jeden element powtórnie lakierowany. Zobaczcie, tylna klapa czy, czy błotnik, zobaczcie, jaki jest mróz. Ale czego się nie robi dla klientów. Tutaj mamy jeszcze oryginał tego błotnika. Zobaczcie, tutaj również e, lakierowany jest tutaj bardziej dół, bym powiedział. Zobaczcie. I to by było na tyle. Drzwi, jeśli dobrze pamiętam, są już w oryginalnym lakierze. Tak, dokładnie. E, tutaj rysa na drzwiach. Zobaczcie. O, tu już znowu mróz. A przepraszam, jeszcze prawy przedni błotnik lakierowany. Drugi lakier, zobaczcie. Około dwustu mikronów. Dokładnie. Tak się to e, prezentuje. Tak więc, jeśli uda nam się zakupić ten samochód, będzie on w naszej ofercie. Jeśli, jeśli jesteście zainteresowani, chcecie poznać e, cenę tego egzemplarza, e, jeśli chcecie się dowiedzieć coś więcej na jego temat, to zapraszamy do kontaktu. E, link macie Państwo podany w bio bądź w opisie e, tego filmu. Taki egzemplarz e, już wkrótce może być Państwa, a mamy tutaj naprawdę fajne autko, ponieważ Megana trzeciej generacji e, z silnikiem jeden sześć wolnosącą benzyną jest dosyć poszukiwanym samochodem, tak więc zapraszamy do kontaktu.